W dwudziestej kolejce dolnobrzeski zespół K P w sobotę podejmował na własnym boisku drużynę Odry Lubiąż. Spotkanie zakończyło się wygraną gospodarzy trzy do zera. Mecz od mocnego uderzenia rozpoczęli piłkarze K P. Podopieczni Jerzego Szalińskiego na prowadzenie wyszli już w trzynastej minucie spotkania. Pierwszą bramkę z rzutu wolnego zdobył Marek Gacek. Mimo kilku dogodnych sytuacji wynik w pierwszej połowie nie uległ zmianie i na przerwę K P schodził z jednobramkowym prowadzeniem. W trakcie kolejnych czterdziestu pięciu minut piłkarze K P konsekwentnie budowali swoje akcje. W sześćdziesiątej siódmej minucie idealne dośrodkowanie z prawej strony boiska strzałem głową zamienił na bramkę ponownie Marek Gacek. trzynaście minut później wynik na trzy do zera podwyższył Przemysław Bobkiewicz.
Drugi mecz z rzędu wygrany, cieszymy się bardzo. Drugi mecz z tych kategorii derbowych. W poprzednim tygodniu Wołów, dzisiaj, dzisiaj Lubiąż. Powracają zawodnicy do grania, pomału leczą się. Ta gra wygląda inaczej. Jeszcze do doskonałości dużo brakuje, ale mam nadzieję, że, że tych paru, których jeszcze jest nieobecnych, dołączy do zespołu i to będzie wyglądało bardzo przyzwoicie.
Jak powiedział trener drużyny Odry Lubiąż Mirosław Jabłoński, mecz z zespołem aspirującym do awansu do wyższej ligi był bardzo trudny.
No mecz się ułożył tak, jak się ułożył. Pierwszy bram, pierwsza bramka w pierwszej połowie stracona rzutu wolnego, no spowodowała, że w drugiej połowie troszkę musieliśmy się odkryć. No i gospodarze, którzy grają dość dojrzałą piłkę, wykorzystali to, budowali konsekwentnie swoje akcje. No i druga bramka była właśnie tego dowodem, kiedy Marek Gacek drugi raz wpisał się listę strzelców. No i w zasadzie ustawiło to wynik meczu.
Cenne trzy punkty pozwoliły awansować dolnobrzeskim piłkarzom na pierwsze miejsce w tabeli. Jak mówi szkoleniowiec Jerzy Szaliński, zespół podbudowany ostatnimi zwycięstwami walczyć będzie o pełną pulę w następnych spotkaniach.
No, odbiliśmy się już od tego przysłowiowego dna. Chcemy wygrywać, podchodzimy do każdego meczu naprawdę bardzo starannie się przygotowując w tygodniu.
Kolejny mecz zostanie rozegrany na wyjeździe. W najbliższą sobotę siódmego kwietnia K P zmierzy się z Wiwą Goszcz.